Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy teraz na powinowactwo prostokątne, ale o osi O Y. Czyli zobaczcie, będziemy mieli taką sytuację, że mamy znowu układ współrzędnych i oś, według której będziemy chcieli zastosować to przekształcenie geometryczne, czyli powinowactwo, to będzie oś Y, prawda? Czyli będzie to oś rzędnych. Czyli tutaj będziemy mieli ta pionowa oś, to będzie nasza oś, wokół której będziemy jakby odbijać, czyli wokół której będziemy działali tym powinowactwem. I zobaczcie, jak to będzie działało. Jeżeli mamy jakiś tutaj punkt A o współrzędnych, na przykład x y, nasze powinowactwo jest o skali S, czyli S to będzie nasza skala naszego powinowactwa, to zobaczcie, jaki, o, jakie będą współrzędne obrazu tego punktu. Zobaczcie, gdyby ta skala była na przykład równa trzy, to zobaczcie, co musimy zrobić. No musimy ten punkt A jakby zrzutować na oś Y. To zobaczcie, co jest ważne. Ten rzut, nazwijmy go sobie O, to będzie miał jakie współrzędne. No x, ponieważ ten punkt będzie znajdował się na osi Y, no to jego pierwsza współrzędna będzie wynosiła zero, no a druga będzie dokładnie taka jak punktu A, prawda? No bo on jakby tak w poziomie zostanie tylko przesunięty. Czyli to będzie punkt o współrzędnych zero, y. No i teraz zobaczcie, ponieważ działamy powinowactwem prostokątnym, to wiemy, że jeżeli weźmiemy wektor O A i go przemnożymy przez skalę, czyli dostaniemy S, S razy O A, to dostaniemy tak naprawdę wektor O A', gdzie ten A' to jest ten punkt, który jest obrazem. Czyli zobaczcie, wektor O A ma pewną długość, wektor O A' musi mieć ten sam kierunek, zwrot, czyli tu idziemy jakby od O do A w tą stronę, ale uwaga, jak skala była trzy, to on musi być jakby trzy razy dalej, czyli tu będzie raz, tu gdzieś drugi, tu gdzieś trzeci, czyli zobaczcie, punkt A' będzie gdzieś, gdzieś mniej więcej tutaj, czyli tu będziemy mieli punkt A' i zobaczcie, jakie on będzie miał współrzędne, to jest ważne. Jakie współrzędne dostaniemy dla punktu A? Zobaczcie, no on drugą współrzędną będzie musiał mieć taką samą. Ale co będzie ze współrzędną pierwszą? Zobaczcie, jeżeli chodzi o pierwszą współrzędną, no to mamy tak. Wektor O A ma pierwszą współrzędną jaką? No pierwsza współrzędna wektora O A to jest x, no druga to jest, zobaczcie, zero. To wektor O A', no to zobaczcie, no tutaj musi być co? No on tą współrzędną musi mieć S x, no i oczywiście zero, no bo zobaczcie, musimy pomnożyć przez S. No ale punkt O ma pierwszą współrzędną zero, drugi ma S x, no to tutaj musi być nic innego jak S x. I zobaczcie, jak to, jak to, jak ta, jak to przekształcenie będzie działało. Ono będzie działało w taki sposób, że pierwszą współrzędną jakby mnożymy przez skalę. Jeżeli skala jest ujemna, to oczywiście obrócimy to na drugą, na drugą skalę, na drugą stronę, prawda? Jeżeli chodzi o drugą współrzędną, to ona po prostu zostaje niezmieniona. Powinowactwo prostokątne o osi Y, o osi rzędnych działa w ten sposób, że z punktu X Y, czyli jeżeli mamy punkt o współrzędnych X Y, to on z tego, jeżeli mamy oczywiście powinowactwo prostokątne osi O Y, osi rzędnych i skali S, to dostajemy punkt S X oraz Y, czyli ten pierwszy punkt będzie jakby mnożony, mnożony przez S. Zapamiętajcie to, no a w następnym filmiku, w następnym spotkaniu zobaczymy, w jaki sposób będzie to się przekładało na, na rysowanie czy na przekształcanie wykresów funkcji. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!